Hej, hej! Dzisiaj wiadomość od mężczyzny, o którym myślisz. Zobaczymy, co chce ci przekazać oraz jaka jest dzisiejsza jego główna myśl, wiadomość, której nie mówi, ale jednak da się wyczytać z podświadomości, także jeśli trafiłeś na ten film, to znaczy, że ta wiadomość chociaż po części jest do ciebie. Także zachęcam, żeby posłuchać do końca, ponieważ każda karta w tym rozkładzie ma swoje osobne znaczenie, no i oczywiście jest ważna w kontekście całego rozkładu, także chociaż kawałek każdej karty warto posłuchać. Tymczasem spójrzmy w takim razie, jaką wiadomość ten mężczyzna dla ciebie dzisiaj ma. No i zaczynamy od pozycji pierwszej, na której cesarzowa, czyli karta, która można by rzec jest taką nietypową kartą, bo jednak cesarzowa, czyli jakby nie było kobieta, natomiast tutaj pokazuje, że to, co chciałby ci przekazać na poziomie emocji, ma w sobie taką miękkość, jakiej być może wprost nie wyraża, ale która jest w nim bardzo żywa, no i przede wszystkim narasta, gdy o tobie myśli. Cesarzowa wnosi obraz kobiety, którą postrzega jako pełnię, ciepło, spełnienie, a jednocześnie jako przestrzeń, przy której jego własne napięcie, czy ogólnie napięcie się rozluźniają. Czyli w jego niewypowiedzianym komunikacie jest coś o tym, że przyciągasz go naturalnie, bez wysiłku. Tak jak przyciąga się do kogoś, kto wydaje się jednocześnie bezpieczny i fascynujący. Więc gdy widzicie w swojej wyobraźni, to nie jest impuls chwilowy, ale coś bardziej gęstego, coś, co układa się w pragnienie bycia bliżej. Nawet jeśli w codziennych słowach nie pokazuje tej głębokiej łagodności. On chciałby ci powiedzieć, że w twoją stronę ma emocjonalny głód, tęsknotę za bliskością, jakbyś była kimś, przy kim naturalnie chce się otworzyć i odpocząć. Kimś, kto w jego myślach porządkuje chaos. W tym niewidocznym przekazie jest również nuta podziwu, która może wydawać się subtelna, ale jest stała i trwała. On nosi w sobie przekonanie, że masz w sobie coś wrodzonego, co nie wymaga udowadniania, jakby twoja obecność miała własny rytm, który z nim współgra. W jego emocjach istnieje poczucie, że jesteś bogatsza niż to, co pokazujesz światu na co dzień. A on chce ci powiedzieć, że ta twoja pełnia, twoje naturalne piękno nie tylko zewnętrznie, ale to w sposobie bycia, w ruchu, w słowach robi na nim wrażenie. Czyli chciałby przekazać ci, że widzi cię głębiej, że w jego spojrzeniu twoje drobne gesty mają znaczenie, nawet te, których sobie nie uświadamiasz. Jest w nim pragnienie byś wiedziała, że to, co w nim poruszasz, jest prawdziwe i pełne, a nie powierzchowne. Cesarzowa niesie również wiadomość o pragnieniu harmonii, czyli on chciałby ci powiedzieć, że odczuwa przy tobie spokój, który nie wynika z nudy, ale właśnie z pewności, że między wami jest taki naturalny przepływ, nawet jeśli w jakiś sposób został on jeszcze nie nazwany. Tak to tutaj postrzegam. Zobaczmy, co pokazuje się dalej. Ok, wisielec, czyli karta, która dosyć nam ten obraz no właśnie tak troszkę zmienia. Wisielec jest kartą oczywiście bez ruchu, ale to myślę, że domyślamy się, natomiast ta karta dopowiada jego niewypowiedzianą wiadomość, ale robi to w sposób, który wprowadza inny odcień emocji, bardziej zawieszony, bardziej utkany z wahania i potrzeby zrozumienia siebie. Wisielec pokazuje, że w nim istnieje jakaś forma zatrzymania, która nie wynika z braku uczuć, ale raczej z przeciążenia ich intensywnością. To znaczy on chciałby ci powiedzieć, że jest w momencie, w którym patrzy na ciebie inaczej niż na wszystkich dookoła. Bo przy tobie czuje konieczność wewnętrznej szczerości. W głębi serca, w głębi siebie ma świadomość, że twoja energia, tak ciepła i otwarta jak cesarzowa, domaga się od niego nie szybkości, ale uczciwości. A to dla niego bywa trudne. Czyli jego wiadomość w tej karcie brzmi: zatrzymałem się, bo chcę zrozumieć, co naprawdę czuję i czego pragnę. To jest przerwa, która nie jest ucieczką, ale próbą ułożenia sobie własnego wnętrza, zanim wykona jakikolwiek ruch w twoją stronę. W jego niewypowiedzianych słowach jest też zmęczenie jakby odgrywaniem dawnej roli, w której musi być zdecydowany, pewny, szybki. Wisielec mówi, że on uczy się patrzeć na ciebie z innej perspektywy. Tak jakby twoja obecność zmuszała go do rezygnacji z masek, z pancerzy, które wcześniej były dla niego normą. Więc chciałby ci wyszeptać, że to nie ty powodujesz jego wahanie, ale przede wszystkim to, że przy tobie nie chce robić czegoś połowicznie. To jest energia człowieka, który postrzega te relacje z tobą jako coś wartościowego, coś wartego zatrzymania i pomyślenia, no bo czuję, że ma tu coś do stracenia, jeśli postąpi nieuważnie. Więc on nosi w sobie przekaz w stylu: potrzebuję chwili, by cię dobrze zrozumieć i by zrozumieć siebie, bo to, co czuję, nie mieści się w dotychczasowej logice. Ta karta mówi także o tym, że on ma w sobie emocje, których sam nie potrafi nazwać.
Gdy o tobie myśli, robi to intensywnie, ale nie chce działać na impulsie, więc jego wiadomość jest pełna wewnętrznego rozdarcia, pragnienia bliskości i jednoczesnej takiej potrzeby zachowania przestrzeni na wewnętrzną ciszę. Czyli on chciałby ci powiedzieć, że czasem wycofuje się nie dlatego, że czegoś nie chce, ale dlatego, że wszystko w nim zaczyna się przestawiać i on jeszcze nie potrafi tego ubrać w słowa. Tak to tutaj czuję, nie? Tak to widzę. Tymczasem w pozycji trzeciej mamy dwójkę pentakli, czyli naszego trochę takiego cyrkowca, żonglera, który gdzieś tam żongluje. No i właśnie, żongluje monetą z granatem, więc sytuacja jest taka, powiedzmy, niebezpieczna, <laughs> jakby nie było. I to jest karta, która domyka pierwszą część rozkładu i pokazuje nam, co naprawdę on chce ci przekazać na poziomie emocji. I tutaj wnosi taką bardzo ludzką, codzienną, ale jednocześnie głęboką, osobistą wiadomość. Dwójka monet pokazuje, że w jego wnętrzu istnieje pewien rodzaj przeciążenia, który sprawia, że trudno mu utrzymać stabilność tam, gdzie najbardziej by chciał. Czyli on chciałby ci powiedzieć, że żyje w rozciągnięciu, że balansuje między dwoma obszarami życia, które zabierają mu energię i uwagę. To mogą być obowiązki, decyzje, zobowiązania wobec innych, a czasem nawet konflikty między tym, co czuje, a tym, co uważa, że powinien robić. Jego wiadomość ma w sobie coś o tym, że on żongluje rzeczywistością, próbując nie stracić równowagi i choć nie pokazuje tego wprost, to często czuje się tak jakby jak ktoś, kto musi wybierać, ale jeszcze nie jest gotowy, by cokolwiek utracić. W tej karcie jest takie subtelne, ale wyraźne przesłanie. Trudno mu cię w pełni włączyć w swoje życie, nawet jeśli tego bardzo pragnie. Dwójka monet to energia kogoś, kto chce być bliżej, ale każdy krok rodzi w nim pytanie, jak to wszystko pogodzić. Czyli on chciałby ci przekazać, że czasem wycofuje się nie z chłodu, ale z poczucia odpowiedzialności za cały swój świat, który nie zawsze układa się tak płynnie, jakby on tego chciał. Więc kiedy myśli o tobie, pojawia się w nim napięcie w stylu, że jakby z jednej strony pragnie ciepła, o którym mówiła cesarzowa, no a z drugiej zatrzymanie, o którym opowiadał wisielec. Teraz dwójka monet dopowiada, że on rzeczywiście próbuje znaleźć sposób, by to wszystko unieść, nie zaniedbując niczego i nikogo. Ta karta niesie również wiadomość o jego niepewności dotyczącej sposobu, w jaki ty odbierasz jego zachowanie. On chciałby ci powiedzieć, że czasem boi się, że zobaczysz w nim kogoś, kto jest niezdecydowany, podczas gdy w rzeczywistości on walczy o to, by nie popełnić błędu. Dwójka monet pokazuje człowieka, który, można by rzec, który robi co może, żeby utrzymać rytm, ale w środku czuje zmienne fale, które czasem niosą go w kierunku odwagi, no a czasem w kierunku wycofania. W jego wiadomości jest taka nuta przyznania w stylu: potrzebuję czasu, żeby wszystko poskładać, ale nie chcę, żebyś pomyślała, że mnie to nie obchodzi. On chciałby, żebyś wiedziała, że nawet wtedy, gdy na zewnątrz wydaje się zajęty lub rozproszony, myśli o tobie nie znikają. Tylko schodzą na drugi plan, bo realność aktualnego dnia czy sytuacji domaga się jego uwagi bardziej. Tak to tutaj widzę. Więc jest to, powiem szczerze, całkiem ciekawy pierwszy segment tego rozkładu. No i muszę przyznać, że jest on całkiem miły. Zobaczymy, co pokaże się dalej. Natomiast w międzyczasie zapraszam na duchowykierunek.pl. Jeśli czujesz potrzebę rozkładu prywatnego, bardziej konkretnej i indywidualnej interpretacji Twojej sytuacji, to zapraszam na duchowykierunek.pl, link w opisie, także można kliknąć. Tymczasem Królowa Kielichów na pozycji czwartej, czyli karta, która rozpoczyna nam drugi segment tego rozkładu, czyli bardziej wchodzi na to, co ukrywa lub czego nie wypowiada wprost. I to jest bardzo ważne, szczególnie właśnie w kontekście wiadomości, którą dzisiaj dla Ciebie przygotował. Królowa Kielichów od razu odsłania bardzo delikatną, bardzo emocjonalną prawdę, której on nie potrafi wyrazić. Czyli w tej jego niewypowiedzianej wiadomości jest ogromna wrażliwość, no wydaje się skierowana w Twoją stronę. Taka czysta, nienachalna, ale też głęboka, która rodzi w nim zarówno czułość, jak i lęk, że jeśli się otworzy, to zbyt szeroko stanie się odsłonięty bardziej niż jest na to gotów. Królowa Kielichów pokazuje, że on widzi cię jako kogoś emocjonalnie uważnego, kogoś, kto rozumie więcej niż mówi, a jego skrytym przekazem jest to, że twoja empatia czasem go wręcz onieśmiela. On chciałby jakby wyznać ci, że w twojej obecności czuje się widziany nie tylko powierzchownie, ale w taki sposób, który dotyka miejsc, których nie pokazuje światu. Więc w jego ukrytych słowach jest również coś o tęsknocie, którą skrywa, bo nie wie, jak zostanie odczytana. On nie mówi wprost o swoim przywiązaniu, bo boi się, że jeśli pokaże, jak bardzo otworzyło się w nim serce, to przestanie panować nad własną potrzebą bliskości. Królowa Kielichów często oznacza emocje, które są intensywne, dobre, pełne łagodności, ale też tak delikatne, że mężczyzna chroni je tak, jak chroni się coś kruchego.
Jego niewypowiedziane wiadomości to jest taka przede wszystkim synteza wiadomości, w której on mówi, nie mówi ci wszystkiego, bo boi się, że odsłonię za dużo. I właśnie dlatego czasem jego zachowania mogą wydawać się niespójne. On w sobie czuje bardzo dużo, ale z zewnątrz pokazuje tylko fragment bardzo ostrożnie i dawkowo. A to powoduje oczywiście, że ta relacja, znaczy, że ma to duży wpływ na relację, potencjalnie ją osłabiając. Niestety, no to też nie jest wymówka. Wiadomo, że czekać w nieskończoność nie ma co. Natomiast faktycznie tutaj ta energia jest całkiem taka dosyć, no powiedziałbym, dobra. Piątka pentakli tymczasem na pozycji czwartej, czyli karta, która pogłębia nam w taki bardzo osobisty sposób tą drugą część, no bo piątka monet odsłania to, co on ukrywa najgłębiej, wręcz szczelinę w nim, której no nie chce pokazywać nikomu. Ta karta mówi, że w jego niewypowiedzianych wiadomościach do ciebie istnieje lęk przed odrzuceniem, taki, który jest wręcz, powiedziałbym, starszy niż wy, niż wasza relacja, który rodzi się z dawnych doświadczeń. Poczucie, że gdy zbliża się do kogoś emocjonalnie, zawsze ryzykuje postawieniem, znaczy pozostaniem na zewnątrz. I w pewnym sensie w jego ukrytych słowach jest coś takiego o poczuciu wystarczalności, nie? To nie jest mężczyzna, który nie czuje, to jest ktoś, kto czuje aż za bardzo, ale w chwilach milczenia mówi sam do siebie, że ja mogę być dla niej kimś wartościowym. To jest takie zastanowienie powiązane z tym, że właśnie gdzieś tam pojawia się obawa. No tylko pytanie, czy to ma uzasadnienie, bo jeśli nie ma, no to bez sensu, nie? I w takich sytuacjach to jest tylko i wyłącznie coś bardzo zmyślonego, co jedynie powoduje problemy. Więc tutaj nie możemy za to odpowiadać, nie możemy mu czegoś mówić, on musi sam to, że tak powiem, przerobić, ale myślę, że tutaj może to być taki problem, który sprawia, że potencjalnie ta relacja gdzieś tam wymyka się w tym kierunku, w którym nie trzeba. Jednocześnie piątka monet pokazuje coś bardzo istotnego, no bo mimo tego lęku on nie odchodzi emocjonalnie. Czyli można by rzec, że ta karta mówi, że w jego ukrytej wiadomości jest milcząca prośba, której nie wypowiada, aby nie obciążyć cię swoimi obawami. Która mówi, nie odczytuj mojego dystansu jako brak uczuć. Choć, znów, nie chcę tego traktować jako wymówka, jako bardzo taka, wiesz, prosta i głupia wymówka, bo to jest słabe.
Czekanie na kogoś jest słabe, dawanie mu kolejnych szans jest słabe. Tak też w tym wypadku traktuję to jako sygnał w emocjach, wiadomości, który jest ważny, natomiast nie powinien stanowić podstawy decyzyjnej. Jeśli czujesz, że to już jest przekroczony limit jakiś, to oczywiście zachęcam do tego, żeby nie męczyć się. Tak jak zresztą zawsze. Męczenie się w relacji jest najgorszą opcją, dlatego że zwyczajnie relacja ma być dla nas przyjemnością. Jeśli czujemy się w niej nieprzyjemnie, to automatycznie dla mnie jest skreślona. Oczywiście możemy dać jej pewien czas, być cierpliwym, natomiast to się musi kiedyś skończyć i przejść musimy do postawienia sprawy jasno. Tak przynajmniej to odczuwam. Natomiast zobaczmy jeszcze trzecią kartę w kontekście tego samego pytania w tym rozkładzie, czyli o to, czego nie mówi wprost. I czwórka pentakli nam ten segment zamyka ciekawym przesłaniem, myślę, dlatego że czwórka pentakli, jako ta ostatnia karta w tej drugiej sekwencji, odsłania jego najgłębsze, najbardziej skryte mechanizmy, te, których on sam nie rozumie. Tutaj wcześniej mieliśmy jeszcze piątkę pentakli, która mówiła bardziej właśnie o tym, co on raczej rozumie, co sam jest świadomy tego. Teraz mamy to, czego nie czuje, czego nie jest świadomy. No i czwórka monet pokazuje człowieka, który trzyma emocje w środku aż tak mocno, że czasem sam nie umie ich wypuścić. Choć pragnie bliskości, tak przynajmniej sądzę po tych pierwszych trzech kartach. Jak dla mnie czwórka monet to jest taka karta oporu przed zmianą, nawet tą, która przyniosłaby coś dobrego. On ukrywa, że wejście w głębszą relację z tobą wywołuje w nim napięcie, które nie ma nic wspólnego z brakiem zainteresowania. To jest napięcie, które jest o tym, że bliskość oznacza otwarcie dłoni, odsłonięcie tego, co zatrzymał w środku. No i jak dla mnie to jest w ogóle taki dosyć silny znak, że gdzieś nie do końca mówi o wszystkich uczuciach, ale też nie do końca mówi o tym, że aktualnie te uczucia zatrzymuje dla siebie i nie jest do końca gotowy na to, żeby otworzyć się w pełni na te relacje. To jest to, o czym ci nie mówi dzisiaj i ta wiadomość jest takim chyba najbardziej konkretnym przesłaniem w całym tym rozkładzie. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze trzecią część tego rozkładu, ona jest też ważna, jak dla mnie przynajmniej, dlatego że ona pokazuje nam tak naprawdę to, jaki przekaz kieruje do ciebie tu i teraz. Najbliższa energia, czy też aktualna energia tej wiadomości, to jest, myślę, bardzo ważne. Dziesiątka buław nam tę część rozpoczyna i dziesiątka buław od razu mówi o tym, że jest przeciążenie, jest coś ciężkiego, więc nie ma tu braku uczuć, znaczy w sensie nie wiem, jak to jest z uczuciami tak do końca, ale powiedzmy nie ma tu braku uczuć, ale jest zmęczenie, przeciążenie, więc być może tutaj jest jakaś taka, wiesz, Coś, co sprawia, że on jest zmęczony. Dziesiątka buław mówi, że on ma na barkach sprawy, których nie potrafi odłożyć. Być może jakaś przeszła relacja, coś, co cały czas ci ciągnie z nim do teraz i to sprawia, że w takim wypadku oczywiście będzie to obciążenie dla jego umysłu przede wszystkim, no bo oczywiście wiadomo, że chodzi tutaj o kwestie bardziej umysłowe czy psychiczne niż typowo fizyczne. Natomiast dziesiątka buław niesie też wiadomość o tym, że jest mu coraz trudniej utrzymać wszystkie emocje w środku, no szczególnie patrząc na dwójkę pentakli. Pamiętasz, żonglowaliśmy tam, znaczy on żonglował przy tej okazji, no i jakby nie było, dwójka pentakli to jest karta, która no w którymś momencie ten granat wybucha, nie? Czyli żonglujemy sobie, żonglujemy, ale w którymś momencie wybucha nam granat w rękach i jest problem. Także również tak w tym wypadku dziesiątka buław potwierdza, że generalnie te problemy kumulują się i trochę jakby zmierzają ku końcowi, który jakby coś wywali na zewnątrz, nie? Więc powiedziałbym, że tutaj dziesiątka buław jest taką kartą mocną bardzo i potwierdzającą trochę to, co pokazał się w dwójce pentakli. Natomiast co więcej, to jest też karta, która pokazuje jego wewnętrzne poczucie odpowiedzialności, które nie pozwala mu się zatrzymać. On pracuje, on idzie i mimo tego, że na przykład jest ciężko, że jest powiedzmy niełatwo, czy coraz trudniej to żonglowanie idzie, to mimo wszystko jest tutaj takie zaparcie, które sprawia, że on cały czas chce w to iść. To też sprawia, że jakby możesz wiedzieć, znaczy możesz domyślać się po tym, że on nie odpuści tej relacji. On będzie cały czas mimo wszystko dłubał, starał się czy prosił, jakkolwiek to chciał kultywować. A co z tego wyjdzie, to już inna kwestia. Zobaczmy jeszcze na pozycję ósmą. Mamy koło fortuny, także mamy troszkę ruchu, troszkę takiego, no fajnie, bo kurczę, tutaj brakowało tego ruchu, taki ten rozkład był bardzo zatrzymany, szczególnie po wisielcu chociażby, czy nawet po dwójce pentakli, czy piątce pentakli. To są karty, które właśnie gdzieś tam zatrzymanie bardziej mówią i tego ruchu to było mało. Mało buław, w sumie ta dziesiątka buław tylko, ale ona jest bardziej taką kartą właśnie zmęczenia, więc wręcz nawet ten ruch się bardziej jakby kończy niż zaczyna. Natomiast koło fortuny to jednak no, nowa dynamika w tym rozkładzie do jego aktualnej wiadomości do ciebie. Jakby po długim okresie napięcia i przeciążenia nagle pojawia się ruch, impuls, który zaczyna zmieniać kierunek jego energii. Koło fortuny mówi, że w jego przekazie tu i teraz pojawia się świadomość, że sytuacja między wami nie jest statyczna, że coś dojrzewa, coś przesuwa się w środku, nawet jeśli on jeszcze nie umie tego nazwać. I to jest, myślę, bardzo, bardzo ważne. To jest taki moment, w którym człowiek zaczyna czuć, że cykl, w którym tkwił zbyt długo, zbliża się ku końcowi. W jego wiadomości pojawia się nutka nadziei, niemal zaskoczenia, że emocjonalny krajobraz może zmienić się szybciej niż myślał. Koło fortuny pokazuje że on zaczyna dostrzegać sytuację, czy bardziej szansę, którą wcześniej wypierał. Szansę na zmianę, na ruch w twoją stronę, na otwarcie drzwi, które do tej pory były trzymane zamknięte przez niego. W jego aktualnym przekazie jest również takie zrozumienie, że nie wszystko może kontrolować. Czyli dziesiątka buław mówi o jego wysiłku i przeciążeniu, o próbie dźwigania wszystkiego samodzielnie, a koło fortuny pokazuje, że zaczyna pojawiać się w nim myśl, że pewne rzeczy mogą potoczyć się same, jeśli tylko pozwoli sobie na odrobinę zaufania do tego całego procesu. Więc on chciałby ci przekazać dzisiaj, że w tych ostatnich kilku dniach coś w nim przesunęło się z miejsca, to jakby z miejsca tego, w którym był, do tego, w którym jest dzisiaj. To nie jest deklaracja, to jest impuls, wewnętrzny ruch, który zaczyna go wyprowadzać z utknięcia. No i jego wiadomość ma teraz w sobie element taki w stylu, że on czuje, że nadchodzi moment, w którym będzie inaczej. Jakby nagle zobaczył, że droga, którą szedł w poczuciu ciężaru, zaczyna rozjaśniać się z przodu. No i na koniec dziesiątka pentakli, czyli ciekawe zakończenie, dziesiątka, czyli koniec. No i tak też na dziewiątej pozycji ląduje ta karta, która pokazuje nam, odsłania finalny, najbliższy energetycznie przekaz, jaki on kieruje do ciebie teraz, tu i teraz. Dziesiątka monet to niezwykle mocna odpowiedź, bo po całej drodze kart, które mówiły o jego wahaniach, lękach, przeciążeniu, milczeniu i powolnym otwieraniu się, nagle pojawia się energia stabilności, konkretu. Widać, że ten ruch był całkiem, całkiem dobry, że on teraz postrzega to z perspektywy czasu jako coś dobrego. W jego przekazie jest również coś o tym, że zaczyna rozumieć, jak cenna jest twoja obecność. Tego wcześniej nie było do końca. Była Królowa Kielichów, która pokazała, że gdzieś tam emocje są, natomiast tutaj bardziej w kontekście takim, wiesz, praktycznym, że ta twoja obecność jest bardzo cenna i przydatna. Więc dziesiątka monet zamyka ten rozkład jakby cały jego wewnętrzny proces od ciepła cesarzowej na początku, przez zawieszenie wisielca, balans dwójki monet, wrażliwość królowej kielichów, ból piątki monet, zamknięcie czwórki monet, przeciążenie dziesiątki buław, no i wewnętrzny ruch koła fortuny prowadził do jednego punktu. On widzi w tobie coś trwałego, wartościowego i godnego inwestycji emocjonalnej, której wcześniej bał się najbardziej. A to się tutaj jakby zmienia, no i widać, że z perspektywy czasu on też zmienia pogląd, że to jest dobry ruch, który może sprawić, że będzie tylko lepiej dla niego ogólnie rzecz biorąc. I to tutaj jakby, już nie mówiąc typowo o relacji między wami, ale też generalnie o jego życiu, jakby, że tak powiem, czyli bardziej być może, no, górnolotnie mówiąc, hipokryzja, znaczy nie hipokryzja, taki, że jakby ma siebie w centrum.
Nie? Czyli zapomniałem tego słowa, ale że ma siebie w centrum, ale też ta relacja jest dla niego dobra, więc jakby to, że on siebie traktuje jako coś ważnego, sprawia, że też ta relacja, która jest ważna, no będzie też automatycznie jakby podwyższana. Tak to widzę. Trochę taki momentami mam wrażenie rozkład bardzo głęboki, ale myślę, że coś z niego idzie wyciągnąć dla siebie, także myślę, że bardzo fajnie. Zapraszam na duchowykierunek.pl po rozkłady prywatne, a tymczasem dziękuję i życzę miłego dnia. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hej!